Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Początek Ewangelii Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. Jak jest napisane u proroka Izajasza: oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą, on przygotuje drogę Twoją. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie dla Niego ścieżki. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a żywił się szarańczą i miodem leśnym. I tak głosił: Idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. Oto słowo Pańskie.
Kościół to wielka ludzka społeczność, ogromna rodzina, lud Boży. Mówimy też o Kościele jako świątyni z wielkimi kluczami, wodą święconą w kruchcie, wieczną lampką, ołtarzami, sklepieniem, wieżą. Kościół budują nie tylko ci, którzy myślą o sprawach nadprzyrodzonych, ale i ci, którzy wiedzą, gdzie kupić cegłę, wapno, cement, albo jak załatać baldachim, kiedy się podrze, jaką miotłą przegonić kurze ze świętych figur i jak poustawiać kwiaty. Kościół budują nie tylko ci, którzy się modlą, ale i ci, którzy wiedzą, z jakim trudem powstaje i jak dużo kosztuje jego utrzymanie. Kościół konsekrowany i poświęcony uroczyście Bogu ma swoją niewidzialną duszę. Ilu nawraca się tu grzeszników? Ile tu spotkań z Jezusem? Ile się budzi powołań? Jaka to wzniosła pamiątka naszego pobytu na ziemi. To ksiądz Jan Twardowski. Ludzie świętują urodziny, inni imieniny, jubileusze, różne rocznice wydarzeń. Podobnie każda świątynia przeżywa odpust w dzień swojego patrona, a także kiermasz w rocznicę swojego poświęcenia. Uroczystość rocznicy poświęcenia świątyni jest okazją, ażeby wyrazić Bogu nasze dziękczynienie za to, że mamy Kościół, za to, że mamy nasz Kościół. Pewnie niektórym niewierzącym świątynie nie są potrzebne. Jeżeli to od nich zależy, co też widzimy wcale nie tak w odległej, ani czasowo, ani kilometrowo rzeczywistości, niszczą je, przeznaczają na inne cele, zamieniając je na sale koncertowe, muzea, magazyny, czasami nawet domy rozrywki czy inne domy uciech, niestety. Takim osobom pewnie obojętny jest sens świątyni, obojętna jest troska o nią, chyba że mają do czynienia z jakimś zabytkiem, który można otworzyć, można sprzedawać bilety.
A do czego zatem ludziom wierzącym potrzebna jest świątynia? Bo to przecież ze względu na Niego i na was ta świątynia powstała, została ciężką pracą wzniesiona. Ano, po pierwsze, potrzebna jest ona do spotkania z Bogiem. Owszem, ktoś powie, Bóg jest wszędzie. I to też nieraz słyszeliśmy, nie tylko my, ale pewnie wszyscy. Ja tam w góry, do lasu, nad morzem, ja tam Pana Boga znajduję, Kościół mi jest niepotrzebny. Masz rację, tak, Pana Boga znajdziesz wszędzie. Ale Kościół jest tym miejscem, w którym Bóg sobie szczególnie wybiera swoją siedzibę. W księdze proroka Ezechiela wiele lat przed narodzinami Chrystusa czytamy: Synu człowieczy, to jest miejsce tronu mojego, miejsce podstawy mych stóp, gdzie chcę na wieki mieszkać pośród Izraelitów. Oczywiście mowa była o świątyni jerozolimskiej, ale jestem głęboko przeświadczony, że te słowa z księgi Ezechiela możemy wtłoczyć w tę naszą rzeczywistość, że Pan Bóg do każdej, każdego z nas mówi: tutaj spoczywają moje stopy, tutaj jest mój tron. Każda świątynia jest Jego miejscem, w którym chce się spotkać z człowiekiem. W katolickiej świątyni jest tabernakulum, ta szafa pancerna, skrzętnie zamykana i pieczołowicie chroniona, miejsce szczególnej obecności Chrystusa. To jest właśnie to miejsce, którego nie znajdę w markecie, którego nie znajdę w lesie, nie znajdę na plaży, nie znajdę w górach. Miejsce, w którym czeka na mnie Chrystus Eucharystyczny, który chce się dać w całości człowiekowi. Po drugie, Kościół jest potrzebny do słuchania Bożego Słowa. No i też ktoś będzie miał rację, bo powie, ale ja w domu czytam Pismo Święte. Słucham różnych audycji, mszy świętych, nabożeństw. To Słowo do mnie trafia, tak. Ja jestem głęboko przeświadczony, że wielu z was, jak nie wszyscy, sięgają po Pismo Święte, czytają choćby jedno zdanie dziennie. Ale w tym Kościele czytamy to Słowo w sposób uroczysty, we wspólnocie. I ci, którzy są posłani do tego, aby wyjaśnić Słowo, czynią to właśnie tutaj. Po trzecie, Kościół jest miejscem spożywania pokarmu dającego życie wieczne. Jezus mówi, kto spożywa moje ciało, pije moją krew, ten będzie zbawiony. I znowu morze, las, góry, miejsce spotkania z Bogiem tak, ale tego pokarmu tam nie znajdziemy. Komu zależy na tym pokarmie, ten przychodzi do świątyni.
Kościół jest także miejscem spotkania z siostrami i braćmi. Źle by było, gdybyśmy do świętości szli w pojedynkę. Dlatego gromadzimy się w naszych wspólnotach jako, właśnie jako wspólnota Kościoła. Wspólnota ludzi słabych, grzesznych, ułomnych, ale chcących budować swoje życie na Chrystusie. I ten Kościół też po to jest. Nawet nasza świątynia jest tak skonstruowana, że tworzymy wspólnotę, otaczamy niejako ołtarz Chrystusa. Jako ludzie, którzy są otwarci na innych, życzliwi, bo z tego nasza parafia słynie. Otwarci też na tych wszystkich spoza, którzy niosą im miłość, pomoc, miłosierdzie. Wystarczy spojrzeć na te wiecznie zapełniające się kosze charytatywne, akcje charytatywne, chociażby akcja Dzieciątko, czy tam Aniołek. To wszystko pokazuje, jak bardzo my jesteśmy otwarci też na siebie i to jest piękne. Ten Kościół nie byłby użyteczny, gdyby nie wy, gdyby nie serce, które macie otwarte na Boga, ale też na siebie nawzajem. I to jest rzecz, której nic nie przebije. Tego nie kupimy nigdzie indziej. To się wszystko dokonuje we wspólnocie. I to jest piękne. I ostatnio, ostateczne, takie ostatnie, taka myśl, Kościół jest potrzebny człowiekowi do poznania siebie w świetle prawdy. Dokonuje się to w czasie modlitwy. Już teraz, w tym tygodniu tych pierwszych wizyt kolędowych, już wielokrotnie słyszałem, wie ksiądz, jak tak wracam z pracy, to tak na chwilę wejdę do kaplicy Najświętszego Sakramentu. Zostawić ten cały ciężar, te różne myśli, te różne decyzje, które muszę podjąć, nie wiem, jaki krok zrobić do przodu, w którą stronę. Wchodzę na chwilę do świątyni. Tych kilka chwil wystarcza, żeby wyjść innym, odmienionym. Nieraz słyszałem takie słowa. Osobista modlitwa, nie tylko ta liturgiczna, ale ta osobista, ona zmienia człowieka. I Kościół też temu służy. I gdy tak przyjrzymy się raz jeszcze temu wszystkiemu, co powyżej, zrozumiemy, że Kościół powstał tutaj, aby uświęcić człowieka. I gdy ten piękny dom, w którym się dzisiaj gromadzimy, który wznosiliście swoją ciężką pracą i ofiarą, był jeszcze na etapie projektu, ten Kościół miał już wytyczony swój cel i swoje zadanie. Miał być miejscem spotkania człowieka z Bogiem, służyć jednoczeniu się ludzi i ich uświęcaniu. Do chwili poświęcenia był tylko zwykłym budynkiem, tak samo pięknym, tak samo yy, yy, opiekowanym przez was, ale w momencie poświęcenia stał się czymś więcej. Stał się domus Dei et porta caeli. Stał się domem Boga i bramą do nieba.
I dzisiaj Panu Bogu dziękujemy za to, że pozwolił wznieść z Jego łaski, z Jego miłości, ale też z waszej dobroci kościół parafialny, który stał się symbolem Jego obecności wśród nas. Ten ołtarz, ta ambona, to tabernakulum, chrzcielnica. Spoglądamy z dumą na ten nasz kościół. Wspominamy tych wszystkich, którzy budowali, którzy organizowali budowlę. Myślimy o księdzu Michale, o poprzednich proboszczach, duszpasterzach, ale przede wszystkim myślimy o tych wszystkich, czasami nawet bezimiennych, którzy przychodzili, poświęcali swój czas, ten kościół wznosili, ten kościół utrzymywali i nadal go utrzymują. I za to z tego miejsca też wszystkim serdecznie dziękuję za to, że jesteśmy w stanie ten kościół nadal utrzymywać, że nie zalegamy z żadnymi długami, za to, że możemy to wszystko opłacać. To wszystko jest wasze dzieło, wasze serce, wasze dobro. Za to wszystkim serdecznie dziękuję, bo bez waszego wsparcia na pewno nie bylibyśmy w stanie tego wszystkiego uciągnąć. I dzisiaj Panu Bogu za to też dziękuję, za to, że posyła mnie do wspólnoty otwartej, do której ściągają też inni, bo wiedzą, jak bardzo wiele życzliwości i dobroci w tej wspólnocie doświadczają. Czyż nie wiecie, żeście świątynią Boga i że Duch Boży mieszka w was, mówi święty Paweł. Jeżeli ktoś zniszczy świątynię Boga, tego zniszczy Bóg. Świątynia Boga jest święta, a wy nią jesteście. Tym najpiękniejszym kościołem są ludzie. Jesteście wy. I dzisiaj dziękujemy Panu Bogu za budynek, ale też dziękujmy za siebie nawzajem, że mamy to miejsce, ale mamy tę wspólnotę, w której wzrastamy, w której idziemy do świętości.